Pozdrawiam, młody Bolesławiec. Zawsze bądźcie młodzi, witalni i zdrowi. To mówiłem ja, Michał Milowicz. Hej.
Uszanowanko, z tej strony Tomislav Pranić, witam Was w odcinku bardzo specjalnym, dlatego że tutaj w Bolesławcu możemy gościć legendę polskiej kinematografii, sceny aktorskiej, muzycznej, pana Michała Milowicza.
Ulala. Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę pana, e, pierwsze pytanie, które chciałem panu zadać już od dawna. E, kojarzę pana już w momencie, gdy chodziłem, jestem rocznik dziewięćdziesiąt dziewięć, chodziłem do podstawówki, miałem wtedy już e, siedem osiem lat, to, to, to był rok jakoś tak dwa tysiące siódmy już i kojarzę pana z jednej produkcji, czy może domyśla się pan z jakiej?
Mhm.
Nie był to film.
dwa tysiące siódmy?
Podpowiem, Marek Siudym. Grał z panem.
No to serial Sąsiedzi.
Sąsiedzi.
Mhm.
Proszę pana, ka- za każdym razem jak wracałem gdzieś tak już po dwunastej, po trzynastej do domu, nie było dnia, żeby, żeby nie odpalić sąsiadów. Wchodzę, patrzę, patrzę, że jest pan, patrzę, że wychodzi pan Marek Siudym.
<laughs> To miłe.
Wiedziałem, że to będzie dobry odcinek, a ponieważ wychodzili panowie zawsze, no to wiadomo.
<laughs> To miło, miło. Przekażę Mareczkowi ten.
Proszę pana, jak panu się podoba Bolesławiec?
Znaczy tu w ogóle jest fantastycznie. I atmosfera, i, no i wspaniała publiczność dzisiaj była. No i też jest, mam tutaj zaprzyjaźnione dusze, tak? W, w postaci Norbiego, który jest z kolei mistrzem od wszystkich sportów paletkowych i rakietowych. Więc no cóż mogę powiedzieć? Podoba mi się bardzo. <laughs>
Zauważyłem już w trakcie tego, tej rozmowy, która była prowadzona z panem, że jest pan świadomy tego, że jest pan dosyć popularną postacią wśród młodzieży. Ale jest pan też świadom, że właściwie jest w pewien sposób bohaterem, legendą?
Ja tego tak nie odbieram. No, cieszę się, że akurat filmy, w których zagrałem, stały się w pewien sposób kultowe i jakoś mogłem no, przejść w pewien sposób do historii. Natomiast no, ja tego tak nie odbieram. Ja jeszcze mam przed sobą bardzo dużo do zrobienia i mam nadzieję, że te kolejne filmy, które, które mamy nakręcić, będą znowu miłym zaskoczeniem dla wszystkich i również zapadną w pamięć i będą ponadczasowe.
Bo tutaj ogółem dzisiaj skupiliśmy się na właśnie na filmie Chłopaki nie płaczą. Ale to nie jest jedyna pana rola, bo między innymi Młodym Wilkiem pan był.
No tych ról troszkę było, <laughs> ale no, Chłopaki nie płaczą, Poranek Kojota, to te, te dwa filmy na, na, są takimi no, głównymi, które dały, dały mi odskocznie. Serial też, natomiast no, w tej chwili gram w pięciu spektaklach, jestem aktorem teatralnym również, więc głównie w teatrze gram, ale, ale za, zamierzam wrócić na, na ekrany.
To tak a propos tego aktorstwa, które pan, pan już poruszył teraz. Aktorstwo to był początek czy rozwinięcie formuły? Bo ze sceną jest pan związany właściwie od zawsze, tak pan mówił.
No tak, bo zaczynałem od musicalu tak naprawdę, czyli od tańca, śpiewu i gry, i, i gry, bo miałem, miałem rolę i tańczoną, i śpiewaną, i, i mówioną. E, I tak naprawdę od, od musicalu się zaczęło, a potem, a potem sukcesywnie to już były filmy, seriale, e, więc moimi podwalinami to jest musical tak naprawdę.
Rozumiem. A takie pewnie dość, dosyć sztampowe pytanie, pana ulubiona rola, takie według pana do teraz opus magnum.
Hm. Ale moja, czy... czy, czy...
Znaczy to, jak pan czuje, że jest pan z tej roli najbardziej zadowolony.
Hmm. <clears throat> Myślę, że teraz jak gram w takim spektaklu Klub Mężusiów, to tam mam taką rolę, która jest tragikomiczna, bo jest, jestem teoretycznie zabawny, ale na koniec okazuje się, że jest problem i, i tu jest do zagrania konkret i, i myślę, że, że ta rola daje mi też satysfakcji dużo.
My, ja i Przemek jako aktorzy, dlatego że występowaliśmy kilkukrotnie, wystawialiśmy sztuki tutaj w Bolesławcu organizowane przez naszą szkołę, ale takie konkretniejsze. Bardzo chętnie zaprosilibyśmy pana, żeby wystawił pan coś tutaj w Bolesławcu, bo...
Ale ja nie widzę, nie widzę przeszkód. <laughs> Właśnie będę rozmawiał na ten temat i mam nadzieję, że, że uda się tutaj wystąpić. No mówię, jestem w pięciu spektaklach, ze wszystkimi praktycznie jeździmy spektaklami po Polsce, także mam nadzieję, że tutaj też uda się zagrać. No tylko trzeba zgrać to organizacyjnie i logistycznie.
No to tak nawiązując do musicalu, więc tej muzycznej części pana życia, czy zdarzało się panu podrywać dziewczyny na głos? Bo ma pan taki, <laughs> taki męski, potężny głos.
No, no każdy sobie radzi jak może, <laughs> tak, więc...
Ale jest coś w tym, że, że, że wykorzystuje pan to mimo wszystko podświadomie.
No podświadomie, no bardziej jakby myślę, że jak byłem takim trubadurem z gitarą przy ogniskach, to, to tam starałem się <laughs> Wykorzystywać może to, jak miałem ze dwadzieścia lat. E, ale to, no nie wiem, no, ja <laughs> jak śpiewam, jest to może no, jakiś mój atrybut, który faktycznie daje to, to, to pole, że może się bardziej kobietom podobać, ale, ale nie myślę teraz w tych kategoriach, po prostu jak śpiewam, po prostu chcę, żeby było miło, a chcę, żeby było, no ale tutaj, o, to na przykład tutaj jak zaśpiewałem, była bardzo miła reakcja, która no, powoduje, że jakby też wiem, że powinienem śpiewać, tak? Która mi, daje mi power po prostu. No a kobiety, no tak, no pierwszy raz jak zaśpiewałem Love Me Tender, no to śpiewałem do konkretnej kobiety i faktycznie to coś dało.
Mhm.
<laughs>
No bo szczerze panu powiem, że tutaj po, po obecnie, po naszej lewej stronie siedziała moja mama, która bardzo pana lubi, zna, a po drugiej siedział mój tato, nie obok mamy.
Mhm. Aha, okej. I?
To, to, to tak... No widzi pan, to chyba jednak działa. Jednak działa, jednak ma ten czar.
Jednak działa.
Tak a propos, skoro już jesteśmy w tym temacie, żadna fanka nie płakała w momencie, kiedy ściął pan włosy?
<laughs> Nie wiem, <laughs> nie, nie.
Ale nie, był, nie było takiego momentu, że podeszła do pana i proszę pana, co pan zrobił? Czy może jak fanki podchodzą, nie wiem, Michale, co, co zrobiłeś?
Nie, nie miałem <laughs> takiej sytuacji z włosami. Jak się ogoliłem kiedyś, to mnie pytali, a gdzie jest mój, mój, gdzie moja bródka jest? <laughs>
Wspominał pan o dużej ilości młodych ludzi w, obecnie w pana pracy. My jesteśmy młodzieżową redakcją, bardzo interesuje nas to, co pan może powiedzieć właśnie o tych młodych ludziach w, w pana otoczeniu.
To znaczy, zależy, no bo na, na przykład ostatnio y, zasiadałem w jury e, młodych, zdolnych, na przykład w Serocku, jest taka miejscowość, Serock, niedaleko Warszawy, i oceniałem na przykład ich występy e, i, i to po raz kolejny gdzieś tam zasiadam i e, daję jakieś wskazówki, uwagi. E, To, co jedyne mogę stwierdzić, co jest bardzo pocieszające i budujące, że mamy bardzo zdolną młodzież, która naprawdę ma bardzo duży potencjał i w różnych materiach artystycznych, i w tańcu, i w śpiewie, i w aktorstwie. To mogę na pewno stwierdzić.
No to tak, ostatnie do młodzieży, potem będzie jeszcze jedno pytanie. Czy do każdego fana, który do pana napisze, każdemu fanu, który do pana napisze, odpowiada pan? Dlatego, że nam się tutaj udało, jesteśmy niesamowicie wdzięczni, że, że wyraził pan chęć porozmawiania z nami.
Ale bez przesady. Staram się, nie, nie zawsze się udaje wszystkim dogodzić, może tak to ujmę, bo no ja jestem jeden, a mam, mam, mam sporo naprawdę do, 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 Sporo pracy, i, a jeszcze więcej do zrobienia mam. Natomiast staram się, no, nie da rady wszystkim dogodzić. To jest, to jest chyba oczywiste.
Ale i tak muszę panu powiedzieć, że naprawdę podziwiam i dziękuję, bo tak jak powiedziałem, był pan obecny w moim życiu już od wczesnych lat i móc pana w końcu zobaczyć na żywo to jest niesamowite przeżycie.
Bardzo mi miło, dziękuję serdecznie.
Chciałbym jeszcze zadać panu właściwie takie, nie do końca wiem, czy wypada komuś pana formatu zadać to pytanie, ale zadaję je zawsze pod koniec odcinka. Czy uważa pan, że to, co pan robi, zrobi, zrobił, zmieniło świat, wpłynęło na świat?
Nie no, bez przesady, nie jestem Donaldem Trumpem. E, natomiast mam nadzieję, że to, co zrobiłem i będę robił, daje jakąś radość ludziom i wzbudza jakieś emocje i mam nadzieję, że pozytywne. I to jest jakby najważniejsze dla mnie.
Bardzo panu dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy, drodzy widzowie. Mieliśmy możliwość rozmawiać z panem Michałem Milowiczem. Żegnam się z wami. Do zobaczenia.
A ja się z wami witam. <laughs>